W tym filmie kupiłem i w sumie zdobyłem najlepszy miecz na serwerze, którego praktycznie ma może z pięć osób na rapy kropka p l. Jeśli wbijecie do końca dnia czterysta łapek, to normalnie biorę gracza z top jeden rankingu i razem pójdziemy zdominować cały serwer. Dlatego zostaw lajka, jeżeli chcesz więcej takich materiałów, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Oczywiście o was nie zapomnę, mam dla was konkurs na nieduży, tylko na mały kalendarz, to jest tak naprawdę dużo, to jest pra-, dwieście złotych. E, więc no coś dla was myślę, że fajnego. I co? Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę, no i napiszcie swój nick w komentarzu i wylosuję jedną osobę, która zgarnie, e, mały kalendarz adwentowy. Siema, siema, witam wszystkich. Dzisiejszy odcinek będzie naprawdę mocny, będzie się dużo działo. Dlatego, że mamy, widzowie, najlepszy miecz na serwerze oraz ulepszyłem sobie perk siły. Przejdźmy najpierw do perków, bo to jest najważniejsze. I zaraz sobie przejdziemy do celu, jaki jest w dzisiejszym odcinku. Więc tak, perki mamy, widzowie, siły trzy. Przed chwilą ulepszyłem sobie na live'ie na poziom trzeci. Mam odporność na trzeci i osłabienie. Też wam wytrzymałość, no i resztę tak widzicie. E, tak się prezentują tutaj moje perki. No perk dropu mam już dw-, na dwieście, ale to już e, dawno. E, dzisiejszym celem, widzowie, w ogóle będzie zabić jak najwięcej osób na strefie eventowej i zdobyć jak najwięcej śnieżek, bo jak wiecie, tutaj jest taki bałwan i za niego można tutaj dostawać, e, jak na przykład klucz do tej skrzynki, no albo jakieś itemy dodatkowe, fragmenty czy takie coś. Mamy tu, widzowie, miecz. Miecz Tobiasza, ulepszyłem go też na live'ie za sto trzydzieści dolarów u villagera, bo akurat nikogo nie było na rynku, ale to też mi się to bardziej opłacało ulepszyć niż kupować. E, ja przy sobie ile mam? dwieście cztery śnieżki sobie je wpłacę i będę już od razu mógł otworzyć. Nie, brakuje mi dwadzieścia, no okej. Też, widzowie, y, mam, wbiłem siedem tysięcy pięćset rankingu, więc chyba będziemy mogli odebrać osiągnięcie. Nie, osiągnięcie mamy tam. E, chyba będę o dziesięć fragmentów chyba dostanę za to. Zaraz zobaczymy, coś takiego kojarzę. Też chciałbym wbić, e, dzisiaj dziesięć tysięcy rankingu, bo jak wiecie, za dziesięć tysięcy rankingu jest rapy box. No, trochę mi brakuje. Mamy już wam, mamy godzinę, widzowie, osiemnastą dwadzieścia. Dlaczego to mówię? No bo do dziewiętnastej jest ten event, znaczy event, że po prostu nie traci się itemów w tej strefie eventowej. I wtedy jest najwięcej osób i najłatwiej się killuje. Dlatego no mówię, że będzie ciężko wbić te czterdzieści minut. Dobra, przejdźmy sobie najpierw do otworzenia tych gwiezdnych. Da, skipuję, bo te gwiezdne to nawet... Okej, ale mamy fragmenty. Coś nam dropła? Głowa Olafa i nie wiem, co nam trzecie, trze-, co, jaką nam trzecia rzecz dropła. Nie mam pojęcia, ale dobra, odbierzmy sobie to. E, no i teraz g-, gwiezdne. Kill off, osiem tych i nożyce napieraka. No tak średnio bym powiedział, to już wolałem, żeby jakieś fragmenciki poleciały. Dobra.
E, no to chyba możemy przejść już no, na strefę, widzowie. Na strefę, jak już mówiłem, celem na dzisiaj jest po prostu zabić jak najwięcej osób, zdobyć jak najwięcej śnieżek, bo naprawdę, powiem tak, ten miecz jest naprawdę mocny oraz perk siły trzy. Generalnie też trzymam siłkę, jakby był jakiś typ, który ma naprawdę przy sobie, nie wiem, z dwieście trzysta śnieżek, to od razu wypijam na niego tutaj e, siłkę. Tu w ogóle chłop dostał laga i dobra, wjeżdżamy w niego. Dobra, trzy, dobra, dostał już osłabienie, no i sobie zdedał. No weźmy sobie do wody i na pewno będę mniejszy hitting dostawał. Dobra, no ale widzicie, patrzcie, ile w ogóle typa się na mnie wzięło, co to ma? Nie wiem. No nieźle. Ty, ja sobie tutaj zdedam raczej. No raczej sobie zdedam, no patrzcie, co tu się dzieje. Dzieje, mamy chłopa, który straci itemy, co on w ogóle robi, ty? Czy on zaraz wyjdzie i straci itemy? To jest łatwy kill, ogólnie zebrało się bardzo dużo osób, bo prawie go zabijam. Nie wiem, uda mi się go zabić? Tu w ogóle Wiz mi pomagał na wędce go złapać i przez to prawie stracił itemy, bo prawie go zabiłem przy ten, już nie w strefie eventowej. No, jeśli mi go zabiorą, to w ogóle. Nie wiem, gdzie jest, chyba go już zabili. Nie, dobra, tu jest. Nie wiem, czy teraz wypić siłkę, widzowie. Mamy tu tylko Aquela, który ma sto tych śnieżek i chyba wydaje, wydaje mi się, że to chyba będzie się... O dobra, zobaczcie, dostał osłabienie. Koksa zjadł. Nie no, kurde. Też dobre ma perki, widzę. Ja pierdzielę, jakby teraz polizał. Kurde. Dobra, widzowie, mamy tutaj gracza, który ma dwadzieścia cztery śnieżek, dostał osłabienie, żebym ja go zabił i dobra, ja go zap... Mamy już dwieście śnieżek. Idę to sobie wpłacić, widzowie, jak ewentualnie miałbym zdedać, bo już naprawdę dwieście śnieżek. No ile minęło? Z pięć minut i naprawdę mamy e, tutaj dużo tych śnieżek. Zabierzmy szybko tego, dwadzieścia jeden śnieżek. On szybcio, szybko polizał, po, powinien polizać. Dobra, zabiłem. I mamy typa. Dobra, szukamy kolejnych. Tutaj kolejny dedek, chłop na lagu w ogóle. Zabiłem, zabrałem typa. I? siedemnaście sekund siłki. Chłop na siłce wytrzymuje. Dobra, zabiłem. Ta siłka naprawdę daje dużo. Dobra, generalnie dużo kill jest przy linii, jak się idzie na warp event. Yy, bo tu naprawdę co chwilę cały czas wychodzą osoby, niż tutaj przy, niż przy wyjściu tam na strefę P V P. I tu się naprawdę łatwo zdobywa te fragi. E, ogólnie ulepszyłem serunę fragmentów na poziom trzeci, bo naprawdę mamy szesnaście fragmentów, teraz zauważyłem. A zrobiłem ile? Z dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści killi może zrobiłem i mam dwadzieścia prawie fragmentów, to jest naprawdę dużo, więc no, tu się naprawdę dużo, mega łatwo farmi te fragmenty. E, rankingu mam osiem tysięcy sto, więc ile zdobyliśmy? Zdobyliśmy jakoś już sześćset rankingu ponad, to też jest fajny wynik. E, killi mamy, ile, nie wiem ile mieliśmy na początku, ale chyba mieliśmy coś osiemset siedemdziesiąt, coś takiego wydaje mi się.
No i kolejny kill, widzowie. Też nie będę tutaj co chwilę y, tego nagrywał, jak zabijam jakichś Steve'ów, bo to nie na to tym polega, po prostu ile z- uda mi się zdobyć fragów, killi i tego wszystkiego i osiągnąć te, y, i żeby wbić te osiągnięcia, co nie? O to tu najbardziej tu chodzi. Ogólnie, widzowie, chyba to jest ten moment, gdzie chyba wypiję sobie siłeczkę. Jest tu chłop, który on już wchodzi do strefy eventowej. Dobra, chciałem na niego wypić siłkę, bo widziałem, że się klepie ten przed eventową i bym to były free temki, bo miał trzynastki. No ale dobra, już uciekł, to już nieważne. Dobra, wpłacam sobie kolejne śnieżki, ge- generalnie odblokowałem sobie za ten osiemnasty, ale zostawimy na koniec, bo dopiero wszystko w, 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 na, na koniec po prostu wszystkie poziomy ulepszymy. Na razie będę wpłacał i zobaczymy, uda, ile się, ile uda się pozbierać. Generalnie jak tak dalej pójdzie, to będziemy mieli też darmowe losowanie fra- e, run, bo już mam pięćdziesiąt siedem fragmentów. Nie no, może nie, to nie z całego, bo to już tam trochę miałem, ale z trzydzieści czterdzieści fragmentów już mam z samego e, zabijania. Zmieńmy sobie C H, jak już te wyczyściliśmy, to lepiej tak sobie zmieniać pod ranking, e, żeby zdobywać z innych graczy ranking i to będzie lepsze. Dobra widzowie, generalnie no minęła już niecała jakoś godzina. E, powiem tak, no zginąłem. Zginąłem, ponieważ, e, jakby to powiedzieć, biłem się do końca, no i też nie miałem totemu ani kika, no i chłopie po prostu dobił na trzeciego. Też głupio, bo to jednak jest minus trzysta rankingu, ja to wbijam przez dwadzieścia minut i tracę jednym deadem, więc to też jest lipa. Dobra widzowie, to jest ten moment, gdzie piję siłeczkę, bo typ mnie bił, nie wiem ile miał dokładnie tych śnieżek, ale naprawdę miał dużo ich i zaraz go sobie tutaj wychwycimy. Ten też ma w miarę dużo, więc sobie tego szybko zabijmy. Dobra, patrz. I czekaj, gdzieś tutaj był, dobra, mamy go. Czy on sobie poliże? On ma też totemy, będzie ciężko go w ogóle... No, ciężka walka, widzowie. No nie, już wyrabia. Już wyrabia w miarę, nawet na siłce wyrabia. To jest w ogóle dziwne, że on na siłce będę, będzie wyrabiał, no i uciekł. Szkoda, bo to był, blisko było, blisko byłoby po prostu go zabić. Nie wiem ile tam miał H P, z pięć H P by miał coś takiego. Ale też, dobra, została minuta i powinna się zrespić. Dobra, mamy, co jest w ogóle, mamy... Mamy ją tutaj od razu. Fajnie, że tutaj przy nas się zrespiła. Postawię sobie, patrzcie na tego. Kurde, chciałem go tak jakoś... Patrzcie, byśmy mieli typa. Ja pierdziel, prawie go zabiłem. No są lagi, naprawdę widzowie, ciężko się gra na tych lagach. Jakiś tu w ogóle fant mnie dojeżdża, nie wiem co tu się dzieje, czekajcie, bo mają na mnie fokus ewidentnie. Użyjemy sobie, odlecimy trochę. O kurde, złapali mnie.
Ty, możemy zginąć, widzowie, generalnie możemy zginąć, mam big problem tak mały, tak zwany big problem. Dobra, ucieknijmy sobie stąd, szybko. Ej, co jest? Przez te lagi serio naprawdę, widzowie, mogę zginąć. Dobra, i chyba uciekamy, dobra, ej, było blisko, no widzę, że tu Phantom mnie spróbował jakoś złapać. Dobra, widzowie, nie wiem, co się teraz odpierdziela, pół serwera, pół tego, nie wiem, c- tego sektora tutaj, no każdy jest na mnie, patrzcie, co się dzieje. czterdzieści typa mnie na, nie napierdziela, widzicie, co tu się dzieje? Nie wiem, nie wiem, co w takiej sytuacji zrobić, bo nie mam ten, tego haka, hak by się na pewno tu przydał, no ale też w ogóle ciężko coś zrobić. Może udałoby się zabić jednego i na pewno było łatwiej. Ale generalnie no patrzcie, no patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, może się trochę odpuścili, no nie, dalej mnie gonią, dalej mnie gonią, widzowie, patrzcie, co tu się odpierdziela. Skupił na mnie. Odlećmy sobie i tyle, no, trzeba z miejsca, bo tutaj generalnie no, ciężko będzie się w ogóle coś zrobić. Patrzcie, co robimy, pijemy siłeczkę i po prostu w niego wjeżdżamy, tylko żeby on teraz nie uciekał. Żeby on, teraz, on nie ma chyba dobrych perków, wiem, że to kupi sobie ten kalendarz jedynie, ale chyba dobrych perków nie będzie miał. Wjedziemy mu na plecy, ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć gwiazdek, on może polizać generalnie. Nie patrzy na H P, nie patrzy na H P, więc... Kurde, dawaj killa, Kefcio! No nie, i spierdzielił mi. I jakiś chłop do mnie się wbija, w ogóle na plecy wbił. No nie gadaj. Pierdziele. Kurde, czekajcie, trzeba, trzeba teraz komuś na plecy wjechać. Weźmy temu teraz na plecy. Zabiłem, zabiłem tego typa! Jakiś kolejny z gepardów przyje-, przyszedł do mnie. Zabiłem tego, weźmy teraz tego. On też poliże. On też poliże czy nie? Zabiłem kolejnego! I dawaj Kefcia, lecimy po Kefcia. Nie, Kefcio, dawaj tego killa. To nie. Ktoś mi bije od pleców, ale nie wiem, czy po prostu mnie knoka, czy mnie bije. Ale dobra, tylko mnie knoka. Złapmy jakoś Kefcia tego. Już mu teraz nikt nie powinien pomóc, no generalnie nie wiem, kto by mógł mi pomóc. Dobra, on zdeda. Zabiłem Kefcia, Eleczka. Zabiłem Kefcia i mamy trzysta czterdzieści dziewięć tych. Weźmy jeszcze w tego, Wniezowskiego. To była chyba najlepsza siłka w moim wykonaniu.
Nie, ale teraz nie, żeby nie polizać z tym. Ej, co jest? Nie, i polizałem z tym! Ja pierdzielę! Nie wiem, co się stało, chłop, kurde, mi zniknął z ekranu. Co ja zrobiłem? Straciłem trzysta czterdzieści dziewięć gwiazdek. Ja pierdzielę, nie wierzę. No jaki zwrot akcji. Nie, nie, odechciało mi się. Dobra, widzowie, mówi się trudno, ale druga szansa, żeby teraz zabić tego chłopa po prostu. Czekajcie, zje- zjedzmy koksa. Nie, żebym wyrobił tylko, dobra? No i teraz będzie grał jak śmieć, będzie uciekał, wszystko będzie robił, żeby tylko uciec, nie? Jak taki najgorszy śmieć. No i patrz, co będzie grał, jak taki, jak taki debil, no. Jeszcze dostał osłabienie, no i ucieknie mi. trzysta, moje trzysta, no i patrzcie na śmiecia. No i tak właśnie grają tutaj śmiecie typowe. Sorry, że wyzywałem, ale się trochę wkurzyłem. Dobra widzowie, to ostatnie już wyjście, kupimy sobie siłeczkę i bo potrzebujemy około jeszcze z dwustu tych śnieżek, więc wydaje mi się, że ta siłka szybko wypijemy ją i szybko tutaj zdobędziemy. Zara, na razie nie będę pił, zobaczę, czy ktoś tu będzie w ogóle, jest jakiś Nexus. Widziałem wcześniej, że tu był typ, co miał sto, sto gwiazdek. Fajnie, bym na niego trafił. A, temu, temu zabierzmy typa. Zabiłem. Nexusa zostawmy, poszukuję, szukam tego typa, co miał tych sto śnieżek, bo to akurat był free kill i łatwo, łatwo by to oddał. Ten powinien polizać, dobra, polizał. Oj, mamy go, mamy widzowego, mamy go. Pijemy siłeczkę i wlatujemy w niego mu na plecy. Polizał, polizał i mamy sto piętnaście gwiazdek, tu kolejny. Polizał kolejny? A nie, ten mi zabrał. Dobra, ta siłka naprawdę jest O P. Siłka jest naprawdę mocna, widzowie. Widzicie, jak te tu chłopy liżą, już mam sto czterdzieści cztery śnieżek. To chwila, moment to był. Weźmy tu kogoś, dobra, może nie, nie tracę czasu na nich, tylko poszukamy może jeszcze kogoś mamy tu z tymi śnieżkami, co ma dużo. Tego zostawmy, kurde, bo już będzie ciężko, bym musiał może z miejsca. A dobra, mamy jakiegoś typa. E, ma też siedemdziesiąt ty, śnieżek. Ma totem, więc może kurde, ale dobra, nie ma tego, nie ma e, fajerki. Fajnie jakby mi nie stakowali hitów, to było spoko. Abym ja go zabił tylko. I ktoś go zabił, ktoś go zabił, nie wiem kto. Nie wiem, który go zabił, teraz muszę go zabić, tamtego gościa. Nie wiem, który to był. Jest tu kaczka, weźmy temu kaczce na plecy.
Tę kaczka może polizać generalnie. Okej, ja już mam dość, e, no dziewięć tysięcy dwieście rankingu mam, jest godzina osiemnasta trzydzieści, no zostało pół godziny, ale no ja już po prostu, no prawie dwie godziny tu już gram i z przerwą, ale no już nie daję rady i no nie ma szans, że wbił e, te dziesięć tysięcy, no może jakbym grał jeszcze do dwudziestej, to na pewno bym gdzieś to wbiła, nie? Ale po prostu już mi się nie chce i sobie odpuszczam, wpłacamy sobie tutaj ostatnie, żeby mieć równe trzy ulepszenia i zobaczymy, co tutaj e, dostaniemy. No i dostaliśmy pół staka fragmentów, okej. Mamy na przykład, na, na pewno mamy dwa losowania, bo jeszcze dostanę za osiągnięcie, musimy pamiętać. Rapy box, okej. Otworzymy go sobie zaraz i dostaniemy co jeszcze? I klucz do, do świątecznej skrzynki. Mega bardzo dobry dro, do, drop i się bardzo to opłacało robić. E, no chciałem wylosować hak, najlepiej jakbym wy-, wylosował hak, e, bo on teraz jest na pewno mega drogi. I czy będzie hak? Mamy hak świąteczny, ej, bardzo do... ej. Oddało, opłacało się siedzieć te dwie godziny, bo naprawdę oddało, mamy hak, mamy rapy boxa, mamy fragmenty. E, czy rapy box się będzie teraz opłacało otworzyć? Sobie zobaczmy na rynku, po ile teraz chodzi taki rapy box. siedemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt tysięcy, e, on, kurde nie wiem, no zostawmy go na razie i otwórzmy sobie fragmenty. Wylosujmy sobie te fragmenty. E, osiągnięcia idę sprawdzić, na pewno, no tylko za kile raczej będę mógł odebrać, bo innych tam osiągnięć nie było. No tutaj brakuje, szkoda, że no to trochę jeszcze czasu trzeba na to. E, okej. Odbieramy i mamy pięćdziesiąt fragmentów i mamy dwa losowania. E, no siłka, fajnie jakby siłka dropła, wie, mam już jedną w enderchestie, gdzie ją mam tutaj i przydałoby się, no, no potrzebuję jeszcze trzy do na kolejny ten, na, na czwarty perk siły, to już jest ostatni, żeby mieć maksa, no. Ale no, fajnie by coś do, oddało, bo ostatnie moje cz-, losowanie to było takie słabe, no i to też będzie słabo, ale życia, mamy życia, okej. Mamy dwa życia i jeszcze jedno, niech odda, dobrze, dobra, chyba nie będzie, no. Odporność? Może odporność chociaż? Dobra, mamy odporność, okej, no jest git, jest git. Wolałbym siłkę, no ale jednak odporność też jest coś warta. Czekajcie sobie sprawdzę, ile po teraz chodzi odporność, bo ceny naprawdę co chwilę wzrastają. Odporność teraz najtańsza jest za dwieście sześćdziesiąt tysięcy, no więc też jest git. E, i co teraz z tym rapy boxem? Dobra, udało mi się jeszcze na koniec ogarnąć jeszcze jedno losowanie i losujemy, może siłka będzie? Oj, oj, będzie. I co jest? Dobra, ja mam takie szczęście, widzowie. Ja mam po prostu takie szczęście do tego, że to jest niemożliwe. Dwie runy siły jeszcze mi brakują i mamy perk siły na czwarty. Widzowie, jeśli chcecie odcinek z tego perku, jak drop, jak ten ulepszę I no zobaczyć, jak to teraz będę, jak w ogóle będę zabijał i jaki będzie damage, to zostawiajcie łapki. E, pamiętajcie o subskrypcji też, bo trzeba się rozwijać, o, s- oczywiście o subie z dzwoneczkiem. No i co, w tym odcinku to jest wszystko. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Trzymajcie się i do następnego. Pozdro.